Witam Was bardzo serdecznie. Pozdrawiam Was z Mikołajek. Przed Wami junak R X one. Mam przejechane na nim trzysta kilometrów i chciałbym się z Wami podzielić odrobiną wrażeń z tej drogi i z tego, jak się motocykl sprawuje. To, że on ma dwie tarcze hamulcowe, e, system C R S, który działa w ten sposób, że hamując nożnym hamulcem włączają się przedni i tylny hamulec. To już zapewne wiecie. Motocykl jest wyposażony w silnik jednocylindrowy o pojemności stu dwudziestu pięciu centymetrów, chłodzony powietrzem, zasilany wtryskiem paliwa. Na wyposażeniu ma trzy kufry. E, oczywiście za dopłatą są te trzy kufry, ale uważam, że warto dołożyć. Przynajmniej wszystko, co się w nim znajduje, jest szczelne. Deszcz się tego nie dostanie, a poza tym wszystko jest zamknięte na kluczyk. Co jeszcze? Jak widzicie, motocykl ma tutaj, e, gmole, które chronią go przy upadku, e, widelec upside down. Ma bardzo dobre światło przednie, to dzisiaj sprawdziłem, bo wyjechałem o czwartej nad ranem, była mgła i doskonale widziałem, jak się to światło ładnie rozprasza. Gniazdo U S B do ładowania telefonu, ewentualnie nawigacji. W lusterkach widzę dziewięćdziesiąt procent, a nie tak jak do tej pory pięćdziesiąt procent, czyli moje ręce zakrywają tylko dziesięć procent lewe, lewego lu-, lusterek. Także wygodna kanapa. Mogę śmiało oprócz tych kufrów jeszcze wrzucić tam moją torbę, e, w której jest tyle, że ho, ho, ho. No i na razie nic więcej. Nie mogę na razie powiedzieć, jaka jest maksymalna prędkość, bo odebrałem go raptem z przebiegiem pięćset kilometrów. Motocykl nie do końca jest dotarty, więc go nie piłuję. Jadę w granicach siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Tym bardziej, że jeżdżę drogami powiatowymi. E, także tutaj nie było możliwości nawet próbowania się rozpędzić. Nie chcę go katować. On ma mi się dotrzeć do rajdu bieszczadzkiego, a tam niestety dostanie lekko w cztery litery. Także tyle na razie na temat Junaka R X one. Aha, spalanie w granicach trzech litrów ma obecnie. Także nie ma, nie ma szału, ale też nie ma tragedii. Także średnio myślałem, że troszeczkę mniej będzie przy wtrysku, ale może dlatego tyle pali, ponieważ jest niedotarty. Także tyle na razie z mojej relacji na temat Junaka R X one. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.